Trenerze, jestem podekscytowany, nie mogłem się już doczekać tego biegu, jestem świetnie przygotowany.
Masz węglowodany?
Nie.
Masz batony?
Nie mam.
A masz odżywki energetyczne?
Nie mam, trenerze, ja biegnę na głodówce, nie zjadłem śniadania, nawodniłem się porządnie. Mój organizm będzie czerpał energię z ketonów.
Jakie ketony? Nie znam takiej firmy batonów.
Trenerze, to nie jest firma batonów. Ketony to cząsteczki powstające w wyniku spalania tkanki tłuszczowej. Świetne źródło energii. Dzięki temu mam zamiar pobić rekord życiowy.
Co ty mówisz, młody? Nie ma czegoś takiego jak ketony.
Trenerze, to ja już może pobiegnę. Wow, trenerze. Widział trener mój wynik? Rekord życiowy i to pobity naprawdę w świetnym stylu. Czuję się świetnie. Wow, jestem bardzo zadowolony.
Świetnie, mówiłem ci. Na węglach pojedziesz.
Trenerze, ale ja wyrzuciłem te odżywki węglowodanowe do krzaków.
Takie dobre batony? W które krzaki?
Trenerze, i jeszcze jedną ważną decyzję podjąłem w trakcie biegów. Zmieniam trenera. To na razie.
Ketony, ketony? Chyba muszę poczytać o ketonach na pudelku.